Duża inwestycja we Wrocławiu, duża inwestycja na Wrocław Airport, duża inwestycja w stolicy Dolnego Śląska, bo o dużej inwestycji mówimy wtedy, kiedy 175 milionów złotych zostanie zainwestowane w nową infrastrukturę na Wrocław Airport. 175 milionów złotych środków własnych i 175 środków unijnych, co daje razem okrągłe 350 milionów złotych. Za to powstanie między innymi dodatkowa płyta postojowa czy dodatkowa droga kołowania.
Służyć ma to mianowicie temu, aby lotnisko zwiększyło swoje moce przepustowe, tak, żeby przepustowość operacji lotniczych mogła wzrosnąć. Dlaczego? Dlatego, że lotnisko jest lotniskiem podwójnego wykorzystania i pojawiły się pieniądze w Unii Europejskiej, które służą temu, aby w takich miejscach jak nasze, niewielkim z punktu widzenia Unii Europejskiej nakładem, tak rozbudować infrastrukturę, aby mogły się równolegle odbywać zarówno operacje cywilne, jak i operacje militarne, transportowe, logistyczne.
Nie tylko wrocławskie lotnisko starało się o dofinansowanie w ramach funduszy z Unii Europejskiej.
Jak wspomniałem, wartość 350 milionów, 50% dofinansowanie, to jest 175 milionów złotych. Bardzo duże dofinansowanie. Wiemy też, że inne lotniska, też więcej lotnisk się starało, też no, nie udało się jednak, tam selekcja była dosyć duża, nam się udało, z czego się bardzo cieszymy i tym samym możemy realizować te zadania i rozbudować nasze lotnisko. Tak, to jest bardzo duże dofinansowanie, tak jak tu żeśmy dzisiaj rozmawiali. Wcześniejsze nasze zadania, wszystkie budowa nowego terminala, modernizacja i przebudowa drogi startowej, rozbudowa świateł nawigacyjnych, to rząd mniej więcej porównywalne dofinansowania teraz i tego, co wcześniej. Czyli to dla nas jako portu lotniczego naprawdę jest duże wyzwanie, duże zadanie.
To kolejny krok w rozwoju wrocławskiego lotniska, krok w kierunku jeszcze bezpieczniejszych lotów. Dariusz Nowakowski, Miedziowe Fakty.